Razem z mężem i całą stajnią HUZAR organizujemy po raz pierwszy żywą szopkę. Chcielibyśmy bardzo, aby to wydarzenie stało się takim wydarzeniem, które będzie co roku tutaj przed świętami u nas na stajni. Chcieliśmy zorganizować takie coś już od bardzo dawna, ale zawsze brakowało nam czasu. Organizujemy dużo takich imprez dla dzieci, zwłaszcza dla dzieci tutaj u nas na stajni. Chcemy, aby te dzieci wyszły z domów, aby zostawiły komputery, telefony i telewizory tam w domku, a przychodziły do nas i spędzały czas ze sobą, rozmawiały ze sobą, spędzały czas ze zwierzętami. Troszkę chcemy wrócić do tradycji, do takiego dawnego czasu, kiedy ludzie rozmawiają ze sobą twarzą w twarz, a nie przez telefon, kiedy możemy poplanować wspólnie spędzony czas, kiedy wspólnie możemy się pobawić, pośmiać. Myślę, że tutaj nasza stajnia jest takim ciepłym miejscem, gdzie właśnie pilnujemy tego, aby każdy się wspierał, aby każdy sobie pomagał, przyjaźnił się. Czy to jest małe dziecko, czy dorosły człowiek przychodzi tutaj na jazdę, to zawsze się wspierają, pomagają i myślę, że to jest taką naszą perełką tutaj, bo bardzo tego pilnujemy. I ta żywa szopka jest takim powrotem do tradycji, gdzie możemy pooglądać zwierzaczki, gdzie wspólnie spędzimy czas, zatrzymamy się przed tym zwariowanym okresem świątecznym i zamiast do galerii na zakupy, to zapraszamy tutaj do nas i myślę, że fajnie, fajnie spędzimy razem czas.
Dobra, jeszcze coś. Chcielibyśmy też właśnie, robimy tą szopkę też po to, żeby zaangażować do dzieci, żeby one też się angażowały, żeby nie to, że my zrobimy wszystko, tylko jak widać mamy tu aniołki, które nam mówią, mamy pastuszka, choć tych pastuszków mamy coraz mniej, to znaczy nie coraz mniej, tylko mało troszkę tych pastuszków mamy, bo jednak tych chłopców jeździ znacznie mniej w stajni na koniach i dziewczynek jest więcej, ale chcemy ich właśnie angażować, żeby oni zobaczyli, że kiedyś może za parę lat czy paręnaście oni też to powtórzą i zrobią coś takiego, kiedy już może czas już taki będzie daleki od takich tradycyjnych spotkań. Wtedy może ci, którzy zapamiętali takie coś, co się tutaj dzieje, po prostu, bo na pewno to idzie zapamiętać i zakodować sobie w głowie i kiedyś odtworzyć. Dziękuję.
Dzisiaj wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Panna Maryja, Panna dzieciątko zwiastuje, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.